Hej, cześć, siemanko wszystkim, ja jestem Mattyniu i witam w pierwszym odcinku z gry The Culling. Razem ze mną jest Flothar.
Dzień dobry!
Jako że Flothar jest wielkim fanem Igrzysk Śmierci i tego typu gier, największym, on opowie, o co w tej grze chodzi.
Największym.
Słuchamy, Michał.
E, po prostu są Igrzyska Śmierci, jedna drużyna w tym wypadku wygrywa szesnaście osób, chyba osiem drużyn z tego co widzę i musimy się zabić wszyscy nawzajem.
Strasznie chaotycznie to jakoś opisałeś.
Mniej więcej na tym to polega. No po prostu taka, no nie wiem, Mati, opisz tą grę.
Naparzanka, no jesteśmy... Napierdzielamy się wszyscy po kolei, tylko że ja z Flotharem jesteśmy w drużynie, no inni też są ze sobą w drużynach, no i...
Nie, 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 chaotycznie jakoś to tak powiedziałeś.
Ja się jaram. Mam bandaże, ziomek, mam bandaże.
Nie podoba mi się. Dobra, a ja już mam y, nożyk kamienny. Musimy sprawdzić, ile od siebie jesteśmy. czterysta dwadzieścia siedem metrów, łatwo będzie.
Łatwo. Wow, niechcący zmieniłem ustawienia. Mam strasznie brzydką grafikę gry.
Serio?
No, znaczy nie, mam na high. <laughs> No.
Uuu, nie, no to tak... Ach, tylko Extreme, czy tam jak...
Tylko Extreme.
Dobra, trzysta metrów i już jesteśmy... O, już ciebie widzę nawet.
No jesteśmy bardzo blisko siebie.
No, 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 spoko. Giera jest naprawdę spoko, ludzie. O, ej, zobacz, z kim gramy. Ostatnią osobą, jaka jest na, li na liście.
Zaraz zobaczę.
Zawsze chciałem z nim zagrać.
Tak? Y...
No.
Dan Bilzerian, no ja też, kurde. Same słaby w tej grze są ludzie.
Kur... No, same sławy.
Ale ciężko będzie, on zna się na broniach, na tych, na pistoletach, na karabinach. A my co? Biedne żuczki.
No właśnie, ni nic nie zrobimy. Ej, wiesz co, ja wchodzę do jakiegoś domku.
Ej, ja kamieniem mogę bić.
Serio?
No, szkoda, że nie można nim rzucać.
Ej, wchodzę, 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 Mati.
Ja tu jestem, jestem z drugiej strony, więc jeżeli ktoś tam będzie, mam przejebane.
Dobra, dobra, dobra. Jak coś, to ci dam znać. Na razie jest cisza.
I tutaj chyba ktoś był, bo jest wszystko otwarte.
Nie, nie, powiem ci, że niektóre są... A no tak, tak, tak. Miałem, w sumie miałem to samo. Przydałby się nam ten, e, do śledzenia ludzi. Ten, ten, ten programik.
To ty tam coś...
Tak, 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 to ja. Tak mi się wydaje, że to ja.
No to ty, to ty, dobra.
Iron Skin mam. Raz. Ej, mam ten, jak to się nazywa?
Mhm.
To, co się na ręce zakłada i się bije ludzi.
Kastet.
Kastet, no, no to mam kastet.
O, jest tu jakiś frajer!
Serio? Gdzie?
No tutaj, gonię go! Murzyn, chodź tu, murzynie pierdzielony.
A jest!
Widzisz typeczka?
Nie wiem, czy... Kurde, ja bym po poszedł sobie po kastet. W sumie.
Jak on spierdziela szybko.
Ale dobra, gonimy typa, gonimy.
Gonimy?
Wiesz co, może, znaczy, nie wiem, czy jest sens.
A jak nas bejtuje?
No właśnie, może nas bejtuje w jakąś pułapkę i tam już czeka na niego kolega.
Gówno.
On ucieka, on ucieka, nie ma nic. Wiesz co, ja bym poszedł do tego obserwatorium.
Ale gdzie jest jego kolega, to jest pytanie.
No właśnie, może... Ej, on biegnie w stronę kolegi, nie idź tam.
Nie idę, nie idę.
Idziemy przez most może i do tego obserwatorium.
Ej, wydaje mi się, że on po prostu nie ma kolegi, nie szedłby sam. To nie jest aż taka taktyczna gra.
Przynajmniej nie na tym poziomie.
No w sumie. Masz rację. Dobra, wszyscy żyją na razie, to jest ciekawe.
Ja tutaj będę patrzył. Nie widzę go.
Hero Pascal Lewomito. O Jezu.
A ja miałem chętkę po prostu tego typeczka skrócić o głowę.
<laughs> Nie, no spokojnie. Spokojnie. Kurde, kas kastet tam był, wiesz? Nie wiem, czy to nie była...
Ale ty go nie wziąłeś?
No nie wziąłem go, bo ty mówisz, ej, typeczek! I ja no pobiegłem za tobą.
No bo tam był typeczek, faktycznie, no. Sam widziałeś.
No wiem, no nie da się zaprzeczyć, że był.
No dokładnie.
Wchodzimy. Tutaj byliśmy, pamiętasz? E, bandaż.
Yy...
O kurde.
O, plecak.
O, plecak. Jaka? Dobra, ale spokojnie, weź sobie ten plecak.
Pierwszy zauważ.
A ja otworzyłem to i tak patrzę. Eee, gdzie, gdzie jest cokolwiek?
Dobra. To ja wezmę sobie tego stamina shota, bo to się jednak przydaje do, do uciekania.
Możemy... No spoko, no i... Tak, tak, tak. Jasne. Tutaj nie wiem, co można zrobić coś takiego.
Yy... Biorę ten bandaż.
<laughs> Jaki śmieć! Ja się zastanawiam, czy tego nie przerobić na punkty, bo to można, mogłem przerobić.
No ja wiem, no wiem.
Tu możemy zrzut wezwać, ale zrzutu...
I czemu ty jesteś jakimś dzikusem pierdzielonym?
No bo właśnie dlatego się tak przywitałem, bo ja uciekłem z pola bawełny i właśnie chcę...
Z dziczy!
To, co jest... Jezu! Mati!
Spadłeś, kurwa.
No, ale żyję.
Ale nie drzyj się tak, bo teraz cię ledwo słychać, no.
Wiem, przepraszam, ale to były emocje.
No ja wiem.
To były... Ja za, za chwilę wszystko się uspokoi.
No dobrze.
Kurde, ale spadłem z tego klifu.
Dobra, oni się już zabijają tutaj, a my mamy jakieś gówno haczety.
No. No tak, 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 niestety. Czekaj, chyba że łuk. Chodź ci zrobimy łuk. Chcesz łuk, czy nie?
No mogę ogarnąć łuk.
O, mogę chcieć. Dobra, to będą potrzebne kamienie.
Mogę chcieć. Ja mam jeden.
Dwa kamienie. Eee, czekaj, to trzeba znaleźć drugi kamień i... Łatwo się zrobił.
W ogóle w tej grze jeszcze, jeżeli nie widzieliście na przykład odcinka u Flothara, on tam w miarę tłumaczył wszystko.
Tu jest kamień. No, w pierwszym odcinku wszystko tłumaczyłem co i jak.
Center kill switch available in one minute.
Dlatego...
Co to znaczy?
Kill switch. Nie, nie mam pojęcia, co to oznacza. Kill switch. Może jeżeli ktoś jest na przykład martwy z zespołu, to mogą się zamienić. Że tamten będzie martwy, a ten wraca do życia. Nie wiem.
Czekaj, słyszysz muchę?
No tu są.
To weź zbieraj, bo tam są punkty normalnie z tego.
Dobra. Eee, mam trzydzieści punktów, jak coś.
Ja mam dwadzieścia trzy i mam dzidę, potrzebuję patyka.
E, tu było dużo patyków, także bez problemu się znajdzie. E, na przykład tu jest patyk.
Dobra. No i mamy właśnie, tak się tworzy łuk, ludzie.
I strzałę zrobisz.
Macie dzidę, macie patyk i jest łuk.
No. <laughs> I z tego powstaje magicznie łuk. Nie, nie wiem jakim cudem.
Dokładnie. Jeszcze bym chciał parę tych patyków, to bym miał więcej strzał.
No, no właśnie. O, tu masz, tu masz jeden.
Okej.
Patyczek.
Okay. Ale co prawda punkty już mi się zużyły.
Kurde, wiesz co? Dziwnie się czuję, nie mając tego, wiesz, do namierzania ludzi.
No, no, no.
Naprawdę, tak z każdej strony mogą nas zaatakować w sumie.
Center kill switch is now armed.
Use the master gas. Aha! Dobra, y, czyli taki główny włącznik tego gazu. W ogóle tutaj coś jest. To jest.
Dobra, wiesz co? Chodź, musimy znaleźć jakiś budynek, bo chodzenie po dziczy nam nic tutaj nie da, kompletnie.
No ta, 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 też racja. Fajnie by było, jakbyśmy jakąś broń mieli taką do strzelania.
No.
Nie łuk, ale taki pistolet.
No właśnie, jeszcze ani razu nie miałem pistoletu. Okej,
No ja to samo. Czekaj, tu mam kości.
okay, zbieraj, zbieraj.
Zbiorę je. Mam trzydzieści pięć już tych punktów, także pięćdziesiąt i...
No i dobra, bo za pięćdziesiąt, jeżeli nie wiecie, to za pięćdziesiąt punktów można przyzwać taką, znaczy otworzyć skrzynkę, gdzie są e, często fajne rzeczy. A za sto punktów można przywołać zrzut, w którym są mega epickie rzeczy. I to kosztuje już sto punktów.
Dokładnie tak. Otworzyliśmy to. Jeden raz.
Otworzyliśmy w, w odcinku Flothara, jeżeli nie widzieliście, gorąco zapraszam.
A ja zimno zapraszam.
No aż ty śmieszny śmieszku. Dobra, tutaj już
Mieszki poza kontrolą. E, nie wiem, tu... O kurde, co to jest?
powoli gaz jest.
A właśnie, tu ktoś wypuścił gaz. Czyli ktoś w... Co? Nie wiem.
Co? Jaka mistrz dedukcji.
Mistrz dedukcji, no właśnie, on się uaktywnił.
Chodź, zobaczymy, co tutaj jest.
E, ja nie mogę tam wejść.
Tu jest gaz, taka kopuła.
No.
W Kulko Airport. Więc ktoś na pewno był tam w środku.
Albo po prostu, bo widziałeś, e, że wszystkie aktywują się gazy, jeżeli na środku aktywujesz.
A.
Taki główny.
No może masz rację.
No.
To omińmy to. Ja bym tam wszedł.
No ja też bym właśnie tam wszedł z chęcią.
No bo tam może być dużo fajnych rzeczy, tylko niech ten gaz minie. Ile on trwa?
E, no on się cały czas rozszerza, nie wiem czy wiesz.
Nie no, on znika po, po jakimś czasie.
Znika?
No tak.
Myślałem, że on się... Aha, on dochodzi do pewnego momentu i ten, dobra. Myślałem, że on cały czas się będzie rozszerzał i w końcu zanika.
No nie wiem, może, może i masz rację.
Nie, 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 zobacz, stoję na granicy.
Ale, ale on nie znika w sensie, no.
On, on zniknie zaraz, spoko.
Tak? Lepiej ja się tutaj porozglądam, czy...
No musi.
Tutaj jest jeszcze jakiś budynek za nami, chodź zobaczymy.
No, ja też.
Jeszcze za... O, jakiś typeczek, typeczek!
Ale wydaje mi się... Widzę go. On ma łuk. Wbieg do budynku, wbieg do budynku.
Bijemy go!
Klepa! Co jest, Janek? Ej, dwóch jest, dwóch, dwóch ma łuki. Drzwi zamknę. Dobra, możemy się bić.
Chodź tu, typeczku, Januszek! Myślisz, że masz jakieś szanse?
Dobra, kle klepię. Jezu, toporkami, Mati. Ej, zabiją mnie, zabiją mnie.
Uciekaj.
Jak nic. Nie, spoko. Dostałem chyba od ciebie z, z strzały. <laughs> Zamknąłem.
Chodź, Januszek!
Ej, on... O, kurde.
Uciekaj, uciekaj.
Dobra.
Czekaj, ja mam bandaż. Bandaż chcesz?
Ej, mam iron...
O kurde, pomóż mi, pomóż mi.
Dobra.
Dostał? On jest chyba na low. O!
Zamknąłem mu drzwi! <laughs> Boże, Bóg! Ej, bo ja zginę. Szybko. O, tutaj, dobra, ja czekam na niego. Boże, kolega przyszedł.
On jest na low, on jest na low.
Ja też jestem na low bardzo. Mam trzy H P, bo ja muszę uciekać. Dobra, mam jeden. Dobra, umarłem. Niestety. Ale patrzę na ciebie, spokojnie, Mati. Wiem, że dasz radę. <laughs> Boże, ci widzowie sklepali.
<laughs> Myślałem, że zdążę. Nie, dlaczego na moim odcinku musieliśmy dać dupy?
No, no.